Cześć! Z tej strony Robert i serdecznie zapraszam Cię do kolejnego odcinka z serii Z czym to się je. Dzisiaj bierzemy na temat nowe zmiany w starym godle. Jak prezentuje się nowy orzeł biały i co zawiera nowa ustawa o symbolach państwowych. Zanim do tego przejdziemy, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania kanału i zostawienia łapki w górę. Dzięki temu kanał będzie mógł się rozrastać, a materiały będą mogły docierać do większej ilości osób. Zaczynając od samego początku, powiedzmy sobie, co zawiera ta nowa ustawa. Zawiera zmiany dotyczące herbu, dotyczące godła i uwaga, to nie jest ta sama rzecz, ale do tego za chwilę przejdziemy. Zawiera wszystkie definicje dotyczące symboli państwowych, zawiera zmiany dotyczące hymnu, między innymi jak powinno się go grać na danych instrumentach lub jak powinno się go śpiewać w dany sposób oraz wiele innych bardzo, że tak powiem, kosmetycznych zmian. Najważniejsze jednak będą dotykały naszego życia codziennego. To znaczy będą dotykały tych symboli, które codziennie widzimy na budynkach administracji publicznej, w szkołach, w miejscach pracy, czy po prostu na flagach wywieszonych z okazji jakichś świąt. Tak jak wspomniałem, herb i godło to nie jest to samo. W latach 90., kiedy ustanawiano ustawę zmieniającą herb i przywracającą polskiemu orłowi należytą mu koronę, niestety pomylono definicję godła z herbem. W związku z czym, choć de facto mamy ustawowo godło, to jednak orzeł umieszczony na tarczy herbowej jest herbem. Samo godło to sam orzeł, co rozwiązano w nowelizacji ustawy, a w zasadzie w nowej ustawie, która trafiła do Rządowego Centrum Legislacji kilka dni temu. Zanim powiemy o nowym projekcie, omówmy troszeczkę z punktu historycznego. Stary herb. Stary herb powstał po zamachu majowym w 1927 roku. Został zaprojektowany przez Zygmunta Kamińskiego. Oprócz tego, że od samego początku budził wiele kontrowersji, między innymi z tego powodu, że bardzo nie zgadzał się i obecnie też nie zgadza się heraldycznie, to jednak został wprowadzony i przetrwał z nami przez ponad 40 lat PRL-u, wtedy oczywiście bez korony, aż do dziś. Każdy z nas wielokrotnie w swoim życiu widział tego orła. Wielokrotnie przechodziliśmy obojętnie koło tego znaku umieszczonego chociażby koło urzędu skarbowego. Ale co przynoszą zmiany tej ustawy? Zacznijmy od tego, że stary projekt jest, tak jak wspomniałem, bardzo niezgodny z zasadami heraldyki. Przede wszystkim orzeł jest asymetryczny. Jego lewe skrzydło, czyli z naszej perspektywy prawe, różni się od jego drugiego skrzydła. Następnie orzeł znajdujący się na obu projektach nie jest przystosowany do bycia wpisanym w kwadrat.
Można to zauważyć po kształcie skrzydeł, które są zaokrąglone. Błąd jednak, popełniony ponad 100 lat temu, prawdopodobnie zostanie z nami jeszcze na dłuższy czas, ponieważ nie ulegnie zmianie kształt. Przechodząc dalej, napotkamy na kolejny błąd dotyczący cieniowania. Wszystkie herby powinny być płaskie. Nie powinny zawierać elementów, że tak powiem, tworzących wrażenie trójwymiarowości. Niestety stary orzeł to posiada, nowy już na szczęście został tego elementu pozbawiony. Jeżeli chodzi o złote elementy, to tutaj również wprowadzono w nowym projekcie zmiany, między innymi teraz już nie tylko szpony, ale całe nogi orła, poza oczywiście częściami uskrzydlonymi, stały się złote. Oprócz tego w złotej koronie dodano należyte prześwity. W skrzydłach zamiast pięcioramiennych gwiazd umieszczono trójliścienne zakończenia listewki, która biegnie od skrzydła do skrzydła. Sama listewka również powinna być złota, ale tej zmiany już nie uwzględniono. I to tyle, jeżeli chodzi o zmiany herbu i godła. Ponadto zmieniono troszeczkę hymn państwowy, ponieważ zmieniono kolejność zwrotek na bardziej przypominającą tę z oryginału oraz zmieniono odrobinę kolory. Ciekawostką jest, że w starej ustawie de facto nie mieliśmy koloru białego, tylko bardzo jasny szary. Podsumowując, naszemu orłowi raczej wyjdzie to na dobre. Przynajmniej będzie bardziej zgodny heraldycznie. Na dzisiaj to już tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zachęcam jeszcze raz do zostawienia subskrypcji i polajkowania materiału, dzięki czemu materiał naprawdę będzie mógł docierać do większej ilości osób.